Niszczycielski żywioł przeszedł przez Polskę, zginęli ludzie. Tysiące interwencji. W niedzielę 28 lipca Straż Pożarna odebrała 3354 zgłoszeń dotyczących usuwania skutków wiatru i ulew, dwie osoby zginęły, dwie zostały ranne, poinformował w poniedziałek rzecznik komendanta głównego PSP STA. Bryg. Karol Kieszkowski. Arcygroźna pogoda w Polsce. Są ofiary śmiertelne. Najwięcej zdarzeń miało miejsce w województwie mazowieckim 904, w Warszawie 156, warmińsko-mazurskim 834, podlaskim 286, kujawsko-pomorskim 269, łódzkim 249. Działania strażaków polegały głównie na usuwaniu z ulic, budynków i samochodów przewróconych drzew i połamanych gałęzi. W Łodzi, w Lesie Łagiewnickim drzewo spadło na 60-letnią kobietę jadącą rowerem. Kobieta zmarła. W Poznaniu na Malcie kobieta została ugodzona w głowę i nogi ciężką gałęzią, poszkodowana została zabrana do szpitala. W województwie warmińsko-mazurskim, w Nowej Ukcie w powiecie piskim na mężczyznę przewróciło się drzewo, ranny również został hospitalizowany, relacjonował w niedzielę wieczorem rzecznik PSP. W wyniku silnego wiatru w województwie warmińsko-mazurskim ewakuowano zapobiegawczo 3 obozy harcerskie. W sumie było to 400 osób. Wiatr przewrócił 6 żaglówek w powiecie giżyckim oraz 2 w powiecie ostródzkim. Na jeziorze Niegocin, powiat giżycki, w wyniku przewrócenia żaglówki jedna osoba straciła życie. W Warszawie z powodu silnego wiatru zamknięte zostały Łazienki Królewskie.